To, czego słuchasz, pokazuje, dokąd zmierzasz. To, jak słuchasz, pokazuje, jak szybko tam dojdziesz. Pozwól, że powtórzę. To, czego słuchasz, pokazuje, dokąd zmierzasz. To, jak słuchasz, pokazuje, jak szybko tam dojdziesz. To jedna z wielu mądrych rzeczy, których nauczyłem się od mojego mentora i dzisiaj będę mówił o sztuce słuchania i będę mówił na podstawie książki, właściwie takiej broszurki, którą przed laty wydał Paweł Godawa, która nazywa się Sztuka Słuchania. Tak naprawdę wszystkie sentencje będą z tej książki, ja będę je tylko omawiał. A dlaczego o tym mówimy? Ponieważ czytamy 26 rozdział Księgi Rodzaju, widzimy, jak Izaak miał objawienie Boga i czytamy dalej tak. Potem przybyli z Geraru Abimelek i Achuzat, jeden z przyjaciół Abimeleka oraz dowódca wojsk Pikol. Izaak rzekł do nich: czemu przybywacie do mnie? Przecież znienawidziliście mnie i kazaliście mi się od was oddalić. I oni chcą zawrzeć przymierze z nim. I tutaj Izaak wygrał. Mimo że on był potężniejszy, on jeden był potężniejszy niż oni, jednak to, że oni go wyrzucili, to, że oni go nienawidzili, to, że mógł się czuć przez nich zranionym, nie sprawiło, że nie chciał ich słuchać. I to jest sztuka słuchania. Tak? To jest pierwsza myśl z tej książki. Za szybko chcę mówić. To jest pierwsza myśl z tej książki. Słuchanie jest sztuką. Słuchanie jest sztuką. To nie jest tak, że tacy się rodzimy. Oczywiście jedni rodzą się z większą, inni z mniejszą predyspozycją do słuchania. Jedni są nastawieni na gadanie, inni na słuchanie, tak upraszczając. Natomiast słuchanie jest sztuką, czyli sztuką jest wysłuchać człowieka, nawet jeżeli on nas zranił, nawet jeżeli nas odrzucił. I teraz zmienił się ten człowiek. Zobaczył coś innego. I teraz chce na nowo nawiązać relację. Miałem okazję kilka razy tak w życiu zrobić, że albo ja szukałem kontaktu z kimś, z kim straciłem kontakt, albo ktoś ze mną. No i doszło do takiego momentu, kiedy trzeba było porozmawiać, co się stało, że się urwało, <laughs> tak, że się urwał kontakt. I sztuką było wysłuchać, bez osądzania, bez oceniania, spróbować zrozumieć punkt widzenia drugiej strony i powiedzieć: okej, rozumiem, że tak to widziałeś, przykro mi, albo przepraszam, przykro mi mówię, kiedy jest mi przykro, że coś się stało, ale nie było moją intencją, przepraszam, kiedy zawiniłem. I tłumaczę swój punkt widzenia. To jest właśnie sztuka słuchania. Usłyszeć, co mówi ktoś inny, a także pokazać mu swój punkt widzenia. Druga sentencja z tej książki to jest ta, od której zacząłem audycję. To, czego słuchasz, pokazuje, dokąd zmierzasz, to jak słuchasz, pokazuje, jak daleko zajdziesz. Możesz powiedzieć tak, no dobrze, słucham już tylu nagrań biblijnych, albo słucham tylu podcastów biznesowych, dlaczego nic się nie zmienia w moim życiu? No więc trzeba by było tutaj krok po kroku rozważyć. Dobrze, słuchasz. Co cię poruszało? Jakie zmiany widzisz, że możesz wprowadzić? Co z tego zrobiłeś? Czyli patrzymy na praktykę życia.
W jaki sposób możesz funkcjonować. I to można powiedzieć, to jest oczywiste, Andrzej, no, o czym ty mówisz. Pamiętam jedną z takich rozmów właśnie z moim mentorem, kiedy on mi opowiadał tam o kilku elementach, mówi, wiesz co, w twojej sytuacji, bo zapytałem pytanie, co mu powinienem zrobić w takiej sytuacji, on mi pokazał to, to, to i to. I ja mówię, wiesz co, co do tych dwóch pierwszych, pierwszą rzecz robię, więc będę kontynuował, drugą rzecz wprowadzę w życie, a co do tej trzeciej zupełnie nie jestem przekonany, więc nie obraź się, ale nie będę tego robił. <laughs> Ja wtedy się uśmiechnął i mówi, wiesz, często nie robimy tego, czego nie rozumiemy. I zaczął mi tłumaczyć. I kiedy skończyłem, ja mówię, wiesz co, przekonałeś mnie. On mówi, cieszę się, że cię przekonałem, a dlaczego nie zadałeś mi pytania, jak? Dlaczego ja uważam, że powinieneś to robić? I wtedy mnie to zamurowało. Rzeczywiście, on mi powiedział, że tak, ja przyszedłem się do niego uczyć, a kiedy on mi zaczął wyjaśnić, powiedział, co mam zrobić i jedna rzecz mi nie pasowała, to nie zapytałem go, dlaczego mam to robić, tylko mówię od razu, nie, tego nie będę robił. Ja wiem lepiej. I tak naprawdę ta trzecia rzecz okazała się kluczowa. Jak łatwo się domyśleć, tak? Zwykle to, czego nie robimy i do czego nie jesteśmy przekonani, właśnie na tym polegniemy. Kolejna rzecz. Kolejna sentencja z tej książki. Powiedz mi, jak słuchasz, a powiem ci, jak żyjesz. Jakość twojego słuchania to jakość twojego życia. Dlaczego? Mówi kolejna sentencja. Ponieważ to, czego słuchasz, wpływa na podejmowane przez ciebie decyzje. Podjęte przez ciebie decyzje wpływają na twoje życie. A więc jakość słuchania to jakość życia. Jest tak wielu ludzi, którzy mówią, nie, w mojej sytuacji nic się nie da zrobić, a co ja mogę zrobić? Właśnie. Kiedy nie zadajemy odpowiednich pytań odpowiednim osobom, bo tu dotyczy i Boga, i ludzi, to nie otrzymujemy odpowiedzi. I są ludzie, którzy mówią, a nikt z mojego otoczenia, nikt się na tym nie zna. No sorry, 8 miliardów ludzi i naprawdę nikt, ani jedna osoba nie zna się na twoim problemie, no to już jest megalomania daleko posunięta. Więc rozumiem, że z kręgu twoich znajomych albo ze środowiska, którym znasz, okazuje się, że nikt na tym się nie zna. Ale jest wielu ludzi. Dzisiaj mamy internet, dostęp też do darmowej wiedzy. Oczywiście trzeba ją weryfikować, nie każda wiedza jest mądra i właściwa, ale możemy szukać, na przykład w internecie, jakichś rozwiązań. Możemy pytać Boga. Ludzie mówią, a pytałem Boga i nic mi nie odpowiedział. Ja mówię, okej, rozumiem, że nic ci nie odpowiedział w taki sposób nadprzyrodzony. No tak, ale też żadnych pragnień się nie pojawiły, nie spotkałem nikogo. Ja mówię, okej, masz słowo. Przestudiuj, co mówi słowo w tym temacie. Tak? Masz problem w relacjach, masz problem z modlitwą, masz problem ze zdrowiem, masz problem z pracą. Co Biblia mówi na ten temat?
Może tam znajdziesz rozwiązanie. Powiedziałam, może tam znajdziesz rozwiązanie. Oczywiście w Biblii zawsze <laughs> znajdziemy rozwiązanie. Chodziło mi o to, że może w ten sposób Bóg będzie chciał tobie odpowiedzieć. Kolejna sentencja. Słuchanie z wiarą powoduje Boże działanie. Właśnie to jest to, że pamiętam, jak byłem kiedyś chory, to było lata temu i oczywiście chory byłem wiele razy, ale taki szczególny moment i pamiętam, że czytałem z Ewangelii różne fragmenty. Mówię, no przecież znam ten fragment, znam ten fragment. Boże, uzdrów mnie, czemu mnie nie uzdrawiasz? To w zasadzie w jednym zdaniu powiedziałem, Boże, uzdrów mnie, bo dlaczego mnie nie uzdrawiasz? Dzisiaj rozumiem, że jeżeli chcesz wgłębić się w jakiś tekst, to potrzebujesz się wsłuchać. Jest takie fajne tłumaczenie Ewangelii Mateusza, 13 rozdział, kiedy Jezus mówi o ziarnie. Jedno z tłumaczeń mówi tak, kiedy uczniowie pytają, dlaczego mówisz w przypowieściach? On mówi, dlatego, że czekam na ludzi, którzy będą chcieli rozważać, poświęcą czas na rozważanie, poświęcą czas na pytanie mnie, co znaczy ta przypowieść i wtedy to słowo ich zmieni. Tak? To jest taka współczesna parafraza tego, co mówi Jezus i to jest genialne. I znasz fragmenty o uzdrowieniu. Jak znasz Ewangelię, to znasz je, niektóre może na pamięć, ale właśnie rozważaj je. Zastanawiaj się nad nim, wczuwaj się w tą sytuację. To powoduje w nas wiarę, rozważanie słowa i wtedy modlitwa płynąca z wiary przynosi Bożą odpowiedź. I teraz trzy ostatnie sentencje połączone ze sobą. Gdy uczeń jest gotowy, pojawia się nauczyciel. Pytania człowieka kierują jego życiem. Człowiek rośnie do poziomu swoich pytań. To tak jest w życiu, że gdy nie jesteśmy gotowi, to nie pojawia się nauczyciel, jak tak się mówi potocznie, ale to nie o to chodzi. Ten nauczyciel często jest w zasięgu ręki, w zasięgu maila, w zasięgu telefonu, ale my nie mamy gotowości, żeby przyjąć odpowiedzi. I człowiek rośnie do poziomu swoich pytań. Pamiętam taką konferencję z pewnym biznesmenem, jednym z najbogatszych ludzi w Australii, wtedy Peterem Daliesem, i on dał sesję pytań i odpowiedzi i po paru minutach pytań przerwał i mówi, słuchajcie, wy nawet nie umiecie zadać właściwych pytań. Wy pytacie o rzeczy zupełnie nieistotne. Ty mnie pytasz, czy twoja żona ma wiedzieć o problemach w firmie. Mówi, gdy ja przyjechałem, to powinieneś mnie zapytać, słuchaj, widzisz globalnie świat, w co potrzebujemy inwestować, jaka technologia jest przyszłością. Mówi, nie umiecie stawić właściwych pytań. Dlatego słuchanie jest sztuką, bo uczymy się nie tylko zadawać pytania, nie tylko przełamywać nasze opory, nie tylko przełamywać naszą pychę, ale z czasem rozumiemy, że jednym z najważniejszych pytań, jakie możemy postawić komuś, od kogo się uczymy, to jest pytanie, o co nie zapytałem, a powinienem zapytać. Ojcze, dziękujemy Ci za to, że dałeś nam swoje słowo, a to słowo pokazuje nam ludzi takich jak Izaak, którzy byli otwarci, żeby słuchać innych, nawet jeżeli mieli do nich niechęć. Daj nam taką gotowość i otwartość na słuchanie innych, na przełamywanie wewnętrznej pychy, abyśmy umieli wysłuchać odpowiedzi, nawet które nam się nie podobają, rozważyć je w swoim sercu i postąpić zgodnie z Twoim słowem i zgodnie z naszym sumieniem.
Ojcze, naucz nas tej sztuki. W imieniu Jezusa. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.